Najgorzej, jeśli zagłuszamy, zagłuszamy nasze pragnienia, zagłuszamy nasze marzenia. Myślimy, ja się do tego nie nadaję, nie potrafię tego zrobić, nigdy tego nie robiłem, nie robiłam. Hmm. Boję się, że mi się nie uda, boję się, że polegnę, że odniosę porażkę, a nie daj Boże wstyd, upokorzenie. To ja już w ogóle, to ja już wolę nie podejmować żadnej próby. A co jeśli? Co jeśli nadajesz się? Co jeśli dasz radę to zrobić? Co jeśli zrobisz to? Jak się będziesz czuł? Będziesz czuł radość? Będziesz czuł spełnienie? Będziesz dumny? Co jeśli?